Siemanko widzowie, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w PTFS-a. Polatamy sobie samolotami, w sensie samolotem polecimy, jedną traskę zrobimy. Ale taką troszeczkę dłuższą, nie tak jak we wcześniejszym filmie z PTFS-a. Który to był samolot? Chyba ten. Nie. Dobra, to ten był. Trzeba podjechać. Dobra, niby się już załadowali. Chwilka. To tak. No, tym samolotem polecimy. W sensie tą trasą. Dobra, to ja wam już tutaj podjazd. Albo dobra, nie będę wam przewijał. Będzie ciekawiej. Dobra, no i jedziemy, tak? No, trzeba podjechać na stanowisko 4. Trzeba podjechać na stanowisko 4. W sumie nie wiem, po co się powtarzam, ale dobra. Zwalniamy i wjeżdżamy.
Jakieś samoloty gdzieś tu w okolicy latają, a więc przepraszam za ten głośny dźwięk. Ale po prostu tutaj samoloty latają, wiecie? I to dlatego tak jest. Dobra, się za... O, oj. Dobra, załadowali się i lecimy. Dobra, też coś takiego zrobimy, szybciej będzie. <coughs> Sorka, że tak spoileruję, ale po prostu będzie szybciej, a pewnie was to będzie zanudzało potem. Dobra, sobie już o tak skręcę. I dobra, teraz wam pokażę, jak prawidłowo startować. Patrzcie, lecimy sobie o tak. Jeszcze utrzymujemy się na ziemi. Staramy się. O, już można startować. W sensie zaczynać. No troszkę mi to nie wyszło, ale zazwyczaj wychodzi. Dobra. Jakby co, to na kanał wleci ankieta. Dzisiaj, po nagraniu tego filmu, wleci na kanał ankieta. W sensie post wleci. Ten, gdzie będziecie musieli zagłosować, jakie filmy bardziej wolicie przez następny tydzień. No tam lecimy do Soundphony.
Dobra, i teraz na gejcie drugim będziemy. Musimy tak sobie przelecieć, ponieważ od tamtej strony, od tej, w którą teraz lecę, będzie pas startowy. To jest chyba najszybszy samolot w PTFS-ie, wiecie? <coughs> I teraz pokażę wam, widzowie, jak lądować. Pamiętajcie o ankiecie i jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie subika i lajka. Musicie nacisnąć, aby dać suba, musicie taki czerwony przycisk nacisnąć, a aby dać lajka, to musicie po prostu łapkę w górę nacisnąć. Po więcej takich filmów. Oj, chyba będzie ponawianie. Co, będzie ponawianie. Albo i
170, 54, 30, 20, 10,
będzie ponawianie. Przepraszam, widzowie, że tak zrobiłem, ale ja po prostu jeszcze nie jestem za bardzo doświadczonym pilotem w tej grze. Trzeba się nauczyć i tyle, nie? Nie, to lotnisko jest za małe.
100, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10,
Nie, ja tu nie wyląduję, to trzeba jeszcze raz ponowić próbę. <laughs> Się, żem przestraszył. Oho. Silnik się pali. Szybko, szybko, szybko.
170, 54, 30, 20, 10,
Uff, jakoś się udało. Jakoś się udało. Jeżeli doceniacie moje starania, to napiszcie w komentarzu doświadczony pilot, a przypnę wam serduszko. Ale na razie to jest uszkodzenie silnika. Trzeba tylko odstawić pasażerów. Ale co to było za lądowanie? Jedno z lepszych lądowań, dodam, że z uszkodzonym prawym silnikiem. Dobrze, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Przypominam, że jeżeli materiał wam się podoba, to zostawcie lajka oraz subika. I dzisiaj na kanał wleci ankieta obiecana. Dziękuję wam bardzo, widzowie. Do następnego. Cześć!